Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Rozpoczynamy nową serię, serię nie serię, gameplay nie gameplay, ale to ma być taka wspólna przygoda, mianowicie będziemy razem grać w Goodgame Empire, dokładnie tak, jest to gra przeglądarkowa, którą możecie znać. Pełno jest jej reklam na różnych stronach, swego czasu nawet w telewizji leciały. Jest to gra, w którą swego czasu grałem i bardzo mi się podobała, naprawdę, miałem dość wysoki poziom. I postanowiłem, że zaczniemy sobie grać na nowo, po prostu na nowym koncie, wspólnie z widzami. Stworzymy własny sojusz i będziemy ogólnie wzmacniać się i gospodarczo, i militarnie, i mam nadzieję, że przede wszystkim <laughs> będziemy się dobrze bawić, więc oczywiście jeżeli ktoś chce, to bardzo zapraszam do wspólnej zabawy, będzie mi bardzo miło. Będziemy mogli nawet razem być na filmach, może kiedyś w przyszłości jakieś live'iki zrobimy, nie wiem, zobaczymy. Ale co to w ogóle jest za gra? Jest to gra strategiczna, gdzie tworzy się swój zamek, atakuje się wrogów, są różne wydarzenia, zdobywa się nagrody, no i wzmacnia się ogólnie, cały czas awansuje się na wyższe poziomy, buduje się nowe budynki i tak dalej, więc tutaj w tej grze zawsze jest co robić, nie ma nudy, chociaż powiem wam, że parę razy jak już grałem tak dość długo, długo, to gra mi się no, po pewnym czasie nudziła, no nie? I to każdy akurat ma z każdą grą taką sytuację, ale po pewnym czasie zawsze ta ochota na grę powracała ze zdwojoną siłą. I powiem wam, że już od paru dni naprawdę się no, mobilizowałem, bo miałem taką straszną chcicę, żeby właśnie nagrać tą grę, żeby zacząć tą przygodę, no i mam nadzieję, że będę regularnie wam jakieś filmiki yy, wrzucał z tej gry. To nie będzie tak, że będę wszystko przechodził na wizji, bo to nie ma sensu. Po prostu co jakiś czas będę wam pokazywał filmiki, jak zmienia się mój zamek, yy, jak biorę udział w jakichś, w jakichś ciekawych wydarzeniach na przykład yy, i tak dalej, no nie? Więc rozpocznijmy sobie grę. Yy, nazwiemy się tak troszkę niestandardowo. O, proszę bardzo. Niech będzie w ten sposób. Wydaje mi się, że może być. Hasła oczywiście wam nie podam. Dla pewności wpiszę jeszcze raz, żebym się nie pomylił. OK. I gramy na serwerze Polska jeden. Stworzyliśmy sobie takie konto. Mam taki nick, jakbyście chcieli bardzo wiedzieć. O, tu widać, proszę bardzo. Wiadomo, że YouTube, więc możemy teraz zacząć naszą nową przygodę. Uwaga.
Jest nowy zamek, Narodziny Imperium, jakaś pani się pojawiła, ale yy, powiem wam, że nie chce mi się tutaj, tutaj czytać w ogóle tych rzeczy, więc przejdźmy sobie dalej. Zasoby to klucz do potęgi, oczywiście, że tak. No i na początku mamy y, takie małe y, samouczki, no nie? Mamy zbudować chatę drwala. Z chaty drwala oczywiście można pozyskiwać drewno, więc to jest bardzo ważne. Na początku te budynki szybko się bardzo budują, więc będzie szybko szło. Tutaj po prawej stronie mamy księgę misji. I z tej księgi misji będziemy wykonywać zadania. Bardzo dużo drewna, proszę bardzo. Zadanie musimy ulepszyć chatę drwala do poziomu drugiego. No okej. Klikamy na chatę drwala. Zwiększ produkcję, zwiększa produkcję drewna. Tutaj jest koszt zasobów poniżej i ile czasu będzie się ulepszało, więc spokojnie. Pół minuty, ale na początku jeszcze można sobie za darmo pomijać, więc spoko. No i za każdą misję dostajemy, uwaga, doświadczenie. No i jakieś zasoby, czasem złoto, czasem rubiny, ale o tym później. Rozbuduj swój zamek. Ok, mamy kolejną misję. Mówię wam, na początku do trzeciego poziomu chyba są takie samouczki, a potem już będzie można samemu działać w jaki sposób się tylko będzie chciało. Rozbudowa zamku. Ok, rozbudujmy sobie w tą stronę. Musimy tyle zapłacić, ale widzimy tu na górze, że mamy jak na ten etap gry sporo zasobów, więc możemy spokojnie rozbudowywać sobie nasz zamek. Kwitnąca gospodarka, jakieś kolejne, aha, o, w tej chwili mamy podatki zebrać właśnie, bo jest system podatków oczywiście, co jest też super sprawą. Można zbierać podatki, co oczywiście jest pewne w każdej grze, jak wam kiedyś mówiłem, od domowników, a domownicy mieszkają w takich domkach tutaj. No i właśnie osiągnęliśmy poziom drugi. Z każdym poziomem dostajemy sześćdziesiąt rubinów. No i w menu budowy odblokowują nam się jakieś nowe budynki. W tym wypadku odblokowaliśmy świadectwo chwały, koszary, wieża, żuraw budowlany. Uuu, ile tego jeszcze? Obóz, zaopatrzenie, kamieniołom i gospodarstwo. Ok. O, i, i w tej chwili chyba kończy się samouczek, no nie? Teraz możemy działać sami, dokładnie. Taki mamy zameczek. Ja w ogóle nie wiem czemu. O, muzyka się zbagowała i nie grała, ale już będzie grać. Tak po cichutko włączyłem, żeby taki klimacik był. Tu mamy skrzynię skarbów. Otwórzmy sobie tą skrzynię skarbów. Super, drewno i złoto, bardzo fajnie. Tu na górze właśnie, tak jak mówię, mamy surowce, drewno, kamień i żywność, która jest najważniejszym surowcem, bo im więcej żywności mamy, tym więcej żołnierzy w zamku możemy trzymać. Żywność nie wpływa na ilość domowników, tylko na ilość żołnierzy, którzy mogą stacjonować w zamku. No nie? Tutaj mamy ludność. W tej chwili jeden domek daje dziesięć ludności.
No i wojsko, którego w tej chwili póki co nie mamy. Tutaj mamy nasz herb, imię, doświadczenie, punkty chwały, o tym, o tym może później powiem. Tutaj mamy rubiny, waluta specjalna, no i monety. Ok. Rozpocznijmy teraz wykonywać zadania, bo od czegoś trzeba zacząć. Zbudujmy kamieniołom poziom pierwszy, bardzo chętnie. Budujemy kamieniołom. Uwaga, pięć sekund, o szybciutko, ale na początku możemy sobie pomijać za darmo, co też jest super sprawą. I dostaliśmy siedem doświadczenia i surowce, ok. Przesunę sobie tą warownię, bo to jest główny budynek w naszym zamku. Yy, potrzebujemy żywności. Musimy zbudować gospodarstwo poziom pierwszy i w tym momencie będziemy już produkowali żywność. I to jest super, bo będzie można już pierwszych żołnierzy trzymać. No i dostaliśmy nagrodę żywność, drewno, doświadczenie. Super. Yy, teraz tak, zróbmy gromadź kamień, czyli kamieniołom poziom pierwszy, ale musimy dwa zbudować. Mamy w tej chwili jeden, więc robimy drugi. pięć sekund. Przyspieszamy. Super, doświadczenie, kamienie. Tu w ogóle mamy skrzynkę, z tej skrzynki możemy odbierać nagrody co jakiś czas. I w tej chwili mamy, o, rzadka broń bojownika. Te bronie będą się przydawały dla naszych dowódców w przyszłości. O tym powiem, jak zbudujemy obóz. Może to już niedługo się nastąpi. Tu kamień, tutaj drewno. Zbieramy oczywiście i wykonujemy kolejne misje. Twoja własna armia. Zbuduj koszary. No w koszarach, jak to w koszarach, będzie można rekrutować oczywiście żołnierzy, prawda? Ok, pięć sekund. Przyspieszamy. Super. No i dużo doświadczenia. I teraz y, musimy sobie chyba, o ile dobrze pamiętam, właśnie produkujemy pierwszego włócznika. Na początku mamy możliwość rekrutacji tych dwóch typów jednostek. No, oczywiście w miarę zyskiwania poziomów to y, będziemy mieli możliwość rekrutowania tam coraz, coraz lepszych jednostek, prawda? Tam potem będą jacyś strzelcy, łucznicy i tak dalej. No i rekrutacja jednego włócznika trwa pięć sekund. Już się zrekrutował. Super. I co teraz? Twój pierwszy dowódca, właśnie, czyli zbudujemy obóz. No, tu już dostaniemy dużo doświadczenia za obóz. Zbudujmy obóz. Póki co nie ma znaczenia, w którym miejscu, bo potem te budynki i tak będzie można sobie prze, przenosić, no nie? O, super, dużo zasobów, dużo doświadczenia. Yy, jakaś oferta specjalna, właśnie, tutaj co jakiś czas takie oferty różne się będą pojawiać, ale ja w to nie patrzę w ogóle, bo tu trzeba kupić rubiny, jak rubinów nie kupuję. O! I nazwa twojego zamku. Słuchajcie, jaka może być nazwa mojego zamku? Yy, Yy, chyba wiem, jako że jestem wielkim fanem yy, Władcy Pierścieni. Proszę bardzo, niech będzie nazwa zamku Barad-dûr. Jeżeli wiecie, skąd ta nazwa, albo co taką nazwę miało, to yy, chętnie się dowiem od was w komentarzach. Jestem ciekaw, czy wiecie. Ja wiem, ale wam nie powiem. Chcecie, to sprawdźcie. A jak wiecie, to napiszcie. Barad-dûr, dokładnie. Wielka twierdza, niezdobyta. Będziemy niezdobytą twierdzą Barad-dûr. Może być. I kolejny prezent. Na początku one się szybko pojawiają. O, żywność, drewno i rubinki. Subcio. Możemy jeszcze bardziej rozbudować nasz zamek. Zróbmy to. Rozbudujmy nasz zamek i dostaliśmy doświadczenie. Super. Przesuńmy jeszcze bardziej warownię i teraz tak. Stwórz włas miejsce w magazynie. O, to jest ważne. Zróbmy magazyn. Będziemy mogli zwiększyć pojemność przetrzymywanych zasobów. To jest bardzo ważne, żebyśmy tych zasobów mieli jak najwięcej. Bo z każdym poziomem takie budowanie właśnie różnych struktur będzie kosztowało coraz więcej, no nie? Dobra. Drewno, kamień, doświadczenia dużo, fajno. I mamy czwarty poziom i odblokowaliśmy warsztat oblężniczy. Okej. U, ile teraz nam się tutaj pojawiło? Ile nam się tutaj pojawiło teraz tych zadań? Tu mamy zadanie w ogóle. Są dwa rodzaje zadań. Za zadania, które dostaniemy doświadczenie i zadania, za które dostaniemy rubiny. Ja będę oczywiście robił póki co wszystkie zadania, ale zobaczymy, jak to się jeszcze rozwinie. Ok, gospodarstwo poziom pierwszy. Oczywiście sobie zbudujemy. Kolejne gospodarstwo. Fajnie, że na początku można za darmo sobie to pomijać, więc jest dobrze. Stwórz włas-, własny herb. Oczywiście, że stworzymy swój własny herb. Swój herb można też w czasie rozgrywki zmieniać. Z tego co pamiętam, można to robić za darmo. Nie trzeba nic płacić, więc w sensie płacić tutaj pieniędzy, ani waluty premium tych rubinów, no nie? Więc to jest spoko. O, takie coś by mi się podobało może. Takiego, takiego ptaszka zawsze brałem. O, niech będzie taki ptaszek na starcie. I z takim herbem będę sobie póki co grał. Proszę bardzo, nagroda, złoto i doświadczenie, niech będzie. A my dalej się rozbudowujmy. Powiększajmy zamek. Super. Następne rozszerzenie dostępne od poziomu piątego. Dobra. Tutaj sobie dajmy domki. O.
Ja to pewnie poza odcinkiem sobie ładnie wszystko po, poukładam, coś porobię, awansuję na jakiś poziom i zobaczymy. Dobra, narzędzia oblęży-, oblężnicze, to trzeba zrobić. W warsztacie będziemy produkować właśnie maszyny oblężnicze. No i dzięki nim będzie można o, o wiele łatwiej atakować inne zamki, brać udział w, udział w wydarzeniach i tak dalej. Okej, nagroda. No właśnie, i teraz musimy wytworzyć pierwsze narzędzia oblężnicze, czyli, e, czyli drabinę oblężniczą. Ona kosztuje dwanaście kamienia, dwadzieścia osiem drewna. Mimo że jest cała z drewna, trzeba też dać trochę kamienia, no nie? Okej. I teraz przechodzimy do mapy świata. Uwaga. Tak wygląda mapa świata. Ja ją wam pokażę, e, bliżej za jakiś czas. E, póki co... E, póki co sobie po prostu zrobimy zadanie, bo mamy za zadanie zaatakować e, Barona Rozbójnika, czyli takiego N P C-a, który znajduje się tutaj na... no, wszędzie na mapie po prostu. No i patrzymy, żołnierze idą. No i udało się wykonać misję. Wygraliśmy. Tutaj możemy się teraz zapoznać z raportem po bitwie. Raporty wyglądają następująco, że tu jest ilość naszych żołnierzy, ilość żołnierzy wroga. Stracili jednego, my nie straciliśmy żadnego. Dostaliśmy jeden punkt doświadczenia za atak. No i takie łupy. Trochę mało na początku, ale im wyższy poziom tych baronów, tym te łupy będą lepsze, no nie? Tam oczywiście zaraz wam o tym więcej popowiadam, ale teraz tak, wróćmy do zamku. Skupmy się jeszcze troszkę na rozwoju. O! Przed bramą twego zamku czeka trójka bohaterów gotowych poprowadzić twoje armię do boju. Wybierz bohatera, który będzie dla ciebie walczyć. No ja powiem wam, że zawsze jakoś sy- sympatią pałałem do niego, ponieważ jest dość młody, jest facetem i jest taki w moim stylu, więc sobie go wybierzemy. Będzie naszym głównym dowódcą. I teraz a propos dowódców. O, tu w ogóle możemy sobie zbierać e, takie bonusy do zasobów, no nie, jak się jakieś pojawią. Zbierzmy sobie monety, póki co trzy, ale to tam nic. I teraz tak, e, epoka bohaterów, dobra, o, Giermek Edwin to jest, okej. Ale tak, e, O, domostwa jakieś mamy zadanie. Dobra, zróbmy to. Mamy mieć dwa domki na poziomie pierwszym. Zbudujmy sobie drugi domek, bo jeden już mamy. O. trzydzieści sekund, ale mówię wam, na początku można sobie to przyspieszać, także nie ma problemu. I odbierzmy kolejną nagrodę. O, żelazny taran, super, złoto, drewno. Może być, mi pasuje. I w ogóle yy, w jedności siła, właśnie, zostań członkiem sojuszu. I tak jak wam mówiłem, ja chcę stworzyć nowy sojusz. Nazwa sojuszu po raz kolejny, jako że jestem wielkim fanem Władcy Pierścieni, będzie... No i znowu, jeżeli wiecie, co to za nazwa, to też napiszcie w komentarzach. Chętnie się dowiem, że też jesteście fanami Władcy Pierścieni. I teraz tak, żeby utworzyć sojusz, musimy zapłacić tyle surowców, no nie, w tym rubinów. Dość sporo, ale spokojnie, to na ten etap gry to jest dużo, ale ogólnie to nie jest jakoś bardzo dużo rubinów, bo my będziemy te rubiny cały czas zdobywać, no nie? Ale okej. Uruk-hai. Opis sojuszu sobie stworzył już potem na spokojnie, ale teraz żebyście wiedzieli, jeżeli, jeżeli chcecie, a ja was do tego zachęcam i zapraszam, yy, możecie dołączać do mojego sojuszu. Yy, będziemy razem grać i ogólnie będzie, myślę, bardzo sympatycznie. Ukończono misję w jedności siła. Super. Sojusz Uruk-hai. Tak, będziemy się wzmacniać teraz, będziemy rekrutować nowych członków. I ogólnie będzie super. Dobra, kole-, kolejny skarb. A ja teraz tak. No cóż, no. Myślę, że odcinki z Good Game'a takiej y, długości wystarczą. Ja sobie teraz poza odcinkiem oczywiście porobię tutaj te zadania. Y, nagram może za jakiś czas kolejny odcinek, także mam nadzieję, że będzie fajnie. A ja was naprawdę za-, zapraszam do komentowania. No i jak macie tylko ochotę, jak znacie tą grę, a nawet jak jej nie znacie, a chcecie poznać, to zapraszam do dołączenia do sojuszu. Będziemy się, myślę, dobrze bawić. Ja już w tą grę, no, przegrałem mnóstwo godzin, więc no coś tam wiem. Trochę, trochę się na niej znam, więc jak tylko będę wiedział, to wam będę pomagał. Oczywiście były różne zmiany w międzyczasie i ja też jeszcze tych zmian do końca nie ogarnąłem, ale na, na tych niższych poziomach myślę, że spokojnie będę w stanie wam pomóc, no i że będziemy się fajnie bawić. A póki co wielkie dzięki wam za uwagę, za oglądanie, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.